Siema, siema, z tej strony Kazz. Dzisiaj nie będzie poradnika. Dzisiaj nie będzie newsów. Dzisiaj nie będzie też konfrontacji. Dzisiaj pokażę wam drogę, której nie widzicie. Drogę, którą przemierza każdy film, zanim go zobaczycie. Także zainteresowanych standardowo
Zapraszam!
Zapraszam.
Pa.
No.
Zapraszam.
Za szybko.
Boże, Kasper.
A idź pan tam do lasu.
Jeszcze bardziej niespodziewanie to trzeba było zrobić.
Gave you too much, now I'm swallowed. Now I'm the fool while you're breaking rules. Dangerous path that I follow. Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed. Let me bleed. Let me. All of the pain seems to follow like a shadow, dark and cold to the touch. Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, Let me bleed.
Jak powstają moje filmy? Po pierwsze, pomysł. A te dopadają mnie w różnych momentach. Podczas samodzielnej gry, kiedy coś zobaczę lub zrobię, kiedy gram ze znajomymi i wymieniamy się różnymi patentami, które nakierowują myśl na konkretny temat, kiedy ktoś zada jakieś pytanie z konkretnego zakresu lub przedstawia gotowy pomysł. Nie zamykam się w stu procentach ze swoimi myślami, a słucham i sortuję to, jakie informacje do mnie docierają. Po drugie, weryfikacja informacji. Każdy odcinek staram się tworzyć, będąc możliwie jak najbardziej przygotowanym. Czytam to, co przedstawia oficjalnie Rockstar, żeby ukierunkować drogę filmu, sprawdzam osobiście określone nowości czy funkcje, żeby autentyczność wiadomości szybowała coraz wyżej, a finalnie i tak pytam znajomych o to samo, co ustaliłem, żeby sprawdzić, czy nie ma jakichś rozbieżności. Po trzecie i najważniejsze, scenariusz. To jest szkielet filmu, a więc jego najważniejsza część. Informacje mogę mieć wszystkie i na każdy temat, ale są niczym bez odpowiednio przygotowanego scenariusza. To tutaj zbierane są wszystkie pomysły, które niejednokrotnie się rozwijają albo zupełnie zmieniają swoją formę dopiero kiedy zobaczę, jak to jest napisane. Tutaj swobodnie mogę rozszerzyć temat lub podejść go od zupełnie innej strony i spośród wszystkich kawałeczków zebrać to w jedną spójną całość, przygotować odcinek od strony narratorskiej czy zapisać pomysły wizualizacji. Dobrze przygotowany scenariusz wpływa na efekt końcowy, a więc wasze pozytywne komentarze pod moimi filmami i moje zadowolenie z finalnej wersji odcinka. A to ostatnie to dla mnie najważniejsze kryterium. Po czwarte, zbieranie materiałów. Kiedy mam motyw przewodni, a więc pomysł, zweryfikowane informacje i spisane w jednym miejscu, a więc scenariusz, przystępuję do zbierania materiałów. Teraz w dużym stopniu wiem, czego potrzebuję, więc odgrywam sceny, które mogą się przydać. Zbieram materiały na dwa sposoby. Pierwszy, nagrywam samą rozgrywkę przy użyciu zewnętrznych programów takich jak Fraps, XSplit czy O B S i od razu są gotowe do montażu właściwego. Drugi, bardziej czasochłonny, jednak przeze mnie preferowany, nagrywanie wbudowanym narzędziem Rockstara. Zawsze, jeżeli są to wstawki w stylu machinimy, staram się nawiązywać aranżacją do tematu. Jeżeli odcinek traktuje o gangu motocyklowym, zobaczycie motocyklistów w charakterystycznym odzieniu na swoich maszynach, mknących w grupie lub samodzielnie wykonując później czynności, które będziemy wykorzystywać w grze. Jeżeli tematem będzie organizacja prezesa, zobaczycie ekskluzywne fury, elegancko ubrane postacie i tak dalej. Wszystko zależy od tematu produkcji.
Jeżeli mam taką możliwość i odcinek tego wymaga, proszę o pomoc znajomych w statystowaniu na publicznych sesjach. To ułatwia sprawę, bo szybko mogę wyjaśnić, o co mi chodzi, wydać polecenia i finalnie nagrać scenę. Jeśli jednak nie ma moich zaufanych pomocników, próbuję sceny nagrać samodzielnie lub przy pomocy aktorów z zewnętrznych programów w trybie reżyserskim. Tego jednak się dopiero uczę i nie zawsze otrzymuję efekt, którego oczekuję. Po zebraniu materiałów przystępuję do kolejnego kroku. Po piąte, montaż wstępny. Rockstar Editor. Właściwie to tutaj spędzam najwięcej czasu, przygotowując sceny, ujęcia, pracę kamery, ustawienie mikrofonu, wstępne efekty wizualne, nadając filmowi kształt. Często, zanim osiągnę oczekiwany efekt, mija wiele godzin roboczych. Teraz szykowane są wypełniacze, główne ścieżki wizualne, intra czy outra, a i tak najczęściej z trwającej minuty sekwencji wykorzystuję dziesięć czy dwadzieścia sekund. Najważniejsze jest jednak to, że zawsze wolę, jak materiału mam więcej i mam z czego wybierać, niż jak czegoś zabraknie i znów trzeba się wrócić, zebrać ekipę, przygotować scenę i zrobić dubel. Zawsze niewykorzystany materiał mogę użyć przy następnej produkcji. Po szóste, wstępny render i upload, Rockstar Editor. Żeby przygotowany materiał wyglądał jak najlepiej, przed wstępnym renderowaniem włączam podciąganie jakości renderu, które gra oferuje i dodatkowo ustawiam możliwie najwyższe detale gry. Projekt wcześniej zapisany w edytorze zaadaptuje się pod nowe ustawienia graficzne, więc od razu przechodzę do renderu. Najczęściej korzystam z najwyższej jakości obrazu i trzydziestu klatek. Dlaczego tylko trzydzieści? Często mieszam materiały przygotowane w edytorze z tymi z samej rozgrywki, a mój komputer chwilowo nie osiąga sześćdziesięciu klatek w samej grze na zadowalających mnie detalach, a render w sześćdziesięciu klatkach dodatkowo zwiększa rozmiar gotowego wideo, co przekłada się na dłuższe uploadowanie. Z kolei też nie dysponuję wystarczającą prędkością internetu i duże projekty przesyłają się bardzo długo, od godziny do nawet kilkunastu przy dużych projektach. Drugą sprawą jest montaż właściwy, gdzie pliki, które mają trzydzieści, nie zgrywają się z tymi, co mają sześćdziesiąt, tworząc artefakty. Po przesłaniu pliku z edytora, który uploaduję do moich filmów na YouTube, pobieram go na swój komputer. Plik jest gotowy do montażu właściwego. Po siódme, przygotowanie do montażu. Już prawie wszystko jest gotowe do rozpoczęcia montażu właściwego. Na tym etapie nagrywam sekwencje narracyjne przy użyciu Audacity, wybieram piosenki, których chcę użyć w filmie, szukam efektów dźwiękowych, które mogą się przydać i tworzę w mojej montowni nowy folder, gdzie magazynuję wszystkie pliki, których będę używał w montażu. To bardzo ułatwia sprawę, ponieważ nie muszę plików szukać po całym dysku, a wszystko jest w jednym miejscu. Po ósme, montaż właściwy. Kiedy wszystko mam przygotowane, mogę przystąpić do postprodukcji. Tutaj dzieje się cała magia i wprowadzanych jest najwięcej zmian. Jeszcze na tym etapie okazuje się, że czegoś mi brakuje, jakiejś sceny, jakiegoś utworu czy grafiki, więc konieczne są powroty do punktów poprzednich.
Zawsze staram się montować filmy na zasadach prezentacji multimedialnej, czyli mam swój tekst, który chcę przekazać głosem, a na ekranie pojawiają się najważniejsze punkty, na których chcę, żeby widz się skupił i zapamiętał. To najzwyczajniej w świecie pozwala utrwalić daną informację. Wciąż jednak eksperymentuję z różnymi rozwiązaniami, kolorowaniem klipów, przejściami, sposobami montażu, stąd można zauważyć pewne zmiany schematu z odcinka na odcinek. Montaż trwa od kilku do nawet kilkudziesięciu godzin roboczych, w zależności od rozmiaru projektu. Na czas montażu wpływa ilość materiału, ale również mój odbiór. Jeżeli coś mi nie pasuje, to edytuję to dotąd, aż nie uznam, że efekt jest zadowalający. Najdłuższym segmentem odcinka pod względem czasu składania jest intro. Dlaczego? <laughs> Bo lubię składać intra. Kiedy projekt jest już gotowy, przyszedł czas na render. Na obecnym sprzęcie jest to H D w trzydziestu klatkach, ale w przyszłości chciałbym przejść na Full H D sześćdziesiąt klatek. Czas renderu to od kilku do kilkudziesięciu minut w zależności od rozmiaru projektu. Po dziewiąte, upload. Film zrenderowany. Pozostaje wrzucić go na kanał, dodać opis, tagi, zrobić miniaturkę i poczekać, aż się prześle. Przeważnie trwa to od kilkudziesięciu minut do kilku godzin. Najczęściej, kiedy materiał jest już na YouTube, przez pierwsze trzydzieści minut namiętnie odświeżam śledzenie statystyk filmu, żeby na gorąco monitorować, jak materiał się przyjął, jaka jest wasza ocena i o co pytacie. Tak mniej więcej i w skrócie przebiega proces produkcji moich filmów. Czasami odwracam kolejność kroków, w zależności czy film planowałem, czy wyszedł nagle, na przykład seria G T A News czy Nowe Adwersarze, a czasami po prostu w innej kolejności jest mi wygodniej. Na koniec chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować za całą masę pozytywnych ocen i komentarzy pod moimi produkcjami oraz za pomoc przy nagrywaniu odcinków. Niektórych z was już kojarzę po nikach i zawsze cieszy mnie wasza obecność pod kolejnymi produkcjami. Ta aktywność w niektórych przypadkach przerodziła się już w stałe obcowanie ze sobą, co przełożyło się na stałą ekipę, bez której nie widzę dobrej zabawy przykładowo w G T A pięć, ale i w innych produkcjach również. Nigdy się nie spodziewałem, że osiągnę na YouTube tak wielu subskrybentów i aktywnych widzów i że moje filmy się komuś przydadzą. Jestem szczerze mile zaskoczony, że tak fajnie się to rozwinęło i że wciąż czekacie na filmy z mojej strony. I wiecie co? dwa tysiące. Dzięki.